Pracujesz w Caritasie, jak już wspomnieliśmy, w komunikacji.
Tak.
Ciężko się komunikuje o takich rzeczach w social mediach.
Bardzo mnie to poruszyło, bo był też z nami Kanał Zero i była
Dramy, no.
Mhm.
Maria i Rafał i Maria po prostu cały czas czytała newsy, śledziła, co się dzieje i siedzimy sobie, już wyjechaliśmy, byliśmy w Aremie i mówi, słuchajcie, drama w Polsce.
Tak.
Pierwsza dama ubrała dwa razy tę samą sukienkę. I my po prostu siedzimy po tej Syrii i ja mówię, właśnie to są te dramy, które te dramy lubią ludzie, myślę, a jednak zetknięcie się z taką trudnością człowieka rusza bardzo wiele osób, myślę, i my to widzimy, bo i w powodzi, jak wracamy właśnie z tych wyjazdów.
No. Tak. Mhm.
Natomiast nie dziwię się, że przy tej ilości kryzysów, które się na świecie obecnie dzieją, no to czasem masz takie po prostu, że dość, że wystarczy, że może po prostu miło byłoby obejrzeć coś przyjemniejszego, tym bardziej, że każdy ma swoje problemy, ja to rozumiem.
Mhm.
Natomiast szukamy sposobów, żeby o tym opowiadać.
Mm.
Zróbmy tasting falafela, a na koniec powiemy, ile on kosztuje i jak bardzo ludzie nie mogą sobie na niego pozwolić, na przykład.
Mm.
Więc szukamy metod, wleci na nasz
<laughs> Fajne.
Czyli food content plus jeszcze ten.
Instagram. Tak.
<laughs>
Wleci food content, szukamy sposobów.